Okazało się, że powróciły wszystkie te, które prowadził Piękny. Szaraczek natomiast wrócił sam. Reszta jego stada przepadła. Jeleni król powiedział wtedy: To nieszczęście, gdy głupiec prowadzi. Dlatego ufaj tylko mądremu.
W ramach Tygodnia Kultury Buddyjskiej odbyło się czytanie bajek.
Stary jeleń.
Jednak jako zwierzę lądowe nie umiał ich złapać. Postanowił użyć fortelu. Zaczaił się nad rzeką, aby przyjrzeć się, jak wydry będą łowić rybę. Dwie wydry właśnie w tym czasie dostrzegły piękną, wielką rybę. Rzuciły się obie do wody i obie ją chwyciły w tym samym czasie.
Ważne, żeby sięgać po literaturę nie tyle nieznaną, ale mądrą. Trzeba uważnie dobrać bajki dla dzieci, dlatego też Roman Romanowski, który prowadzi u nas księgarnię Tristero, również w swoim składzie książek dla dzieci ma specjalny dobór książek. Nie są to przypadkowe pozycje, są to pozycje wybrane z głową, przemyślane. Właśnie na ogół tak bywa, że mądre książki nie są komercyjne, właśnie dlatego są to niszowe wydawnictwa i nieznane, ale promujemy takie właśnie rzeczy.
Nie musimy się bać, że to buddyjskie, że dalekowschodnie, że jakieś.
Absolutnie nie ma się czego bać. Dziecko samo wie też, co dla niego dobre, to, co mu się podoba. Wiadomo, że musimy to przefiltrować i wyweryfikować.
Gośćmi tego porannego spotkania z kulturą dalekowschodnią byli aktorzy Teatru Nowego.
Gdy go zaprowadził do swej wsi, uwiązał na łańcuchu, aby strzegł domostwa. Biedny pies szczekał i wył z rozpaczy. Nawet jedzenia nie chciał tknąć. W innym miejscu, w tym samym czasie, rozpaczał pozbawiony przyjaciela słoń. Też nie chciał jeść i zaczął niebezpiecznie chudnąć. Zaniepokojony Maharadża polecił jednemu z ministrów, aby zbadał przyczynę tego dziwnego zdarzenia.
Bardzo trudne. Bardzo trudne. Ja obawiam się, że dzieci mogą ich nie rozumieć pewnych puent. One są zawiłe dosyć. Ale my czytając je staramy się te puenty tłumaczyć. Także myślę, że...
A z Pana doświadczenia niejednokrotnie czytał Pan dzieciom, czy u Raczyńskich, czy gdzieś tam, gdzieś tam. Dzieci lubią bajki, których nie znają, czy ciągle chcą słuchać tego samego, o Kopciuszku, o sierotce?
Ja uważam, że nowe bajki to jest rzecz bezcenna. Bo te właśnie o Kopciuszku, o Królewnie Śnieżce, to jest taki temat dosyć, no powiedzmy, oklepany, no, znany. To ja myślę, że to zależy od tego, w jakim wieku te dzieci są, bo niektóre bajki, ja mówię o tych tutaj, wymagają pewnego skupienia, a jak widać różnie z tym skupieniem jest, bo to są maluchy. Po wyciągnięciu ofiary na brzeg jedna z nich rzekła: ja pierwsza chwyciłam rybę, więc mnie należy się połowa z głową. Ty zaś, siostro, weźmiesz ten z ogonem.
Druga wydra zaprotestowała. To ja pierwsza ją chwyciłam. Mnie należy się ta część z głową. Takim sposobem wdały się w coraz bardziej zacięty spór. Gotowe były nawet się pobić i pogryźć. Zobaczyły wilka i wpadły na pomysł, aby ten rozsądził, która z nich ma rację.
Czytanie bajek odbyło się w wyjątkowym miejscu, kluboksięgarni Głośna.
Wilk wziął rybę, oderwał głowę.
Zapraszamy wszystkich ludzi twórczych, czy też nie, którzy chcą partycypować po prostu w wydarzeniach, które właśnie są jakby oscylują wokół nazwy, którą chcemy stworzyć, Nowoczesny Dom Kultury, plus dalej już z kinem Muza i jogą, która znajduje się za ścianą, Kamienica Kultury.
Tak powinno być i mnie się należy nagroda.
Polecamy Państwu to miejsce na ulicy Święty Marcin 30, Kamienica Kultury.
Ten załapał tak. Wilk wziął rybę, oderwał głowę i dał jednej siostrze. Później oderwał ogon i dał go drugiej. Sam wziął resztę, czyli prawie całą rybę. I powiedział, tak.
Tak.
I powiedział, że ta mu się należy, czyli ta cała ryba, bez głowy, bez ogona, jako wynagrodzenie dla sędziego.